Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Ania Ursa z tej strony. Zaczynamy horoskop na kwiecień dla wszystkich zodiakalnych lwów. Zobaczymy, co u Was się wydarzy. Kwiecień 2025, wszystkie zodiakalne lwy. Używam tutaj krystalomancji, zobaczymy, co u Was. Troszeczkę się tutaj przybliżę może. O! Co u Was? No, co ja mogę powiedzieć? Lwy, macie tutaj szansę teraz bardzo mocno wreszcie zacząć albo iść do przodu, albo się we wszystkim cofać. Na kostce pokazała się szóstka, zawsze to u mnie oznacza karmę. Karma, ale to też może być karmiczny związek, jeżeli macie jakiś trudny karmiczny związek, on będzie dla Was też bardzo ważny w tym miesiącu, ale jeżeli nie macie żadnych takich problemów w związkach, w relacjach, to ta karma, ona tutaj będzie rządzić. Czego ona może dotyczyć najbardziej? Już mówię. Sprawy związane z miłością, ponieważ ta bryłka tutaj jest z tyłu. Sprawy związane też z energią Twoją, sprawy związane z tym, jak żyjesz, jak wygląda Twoje życie, jak wygląda Twoje otoczenie, jak ktoś z Was sobie stworzył to wszystko do tej pory. Tutaj też mi się pokazuje, przy Was jest też energia pokazująca wprost, że coś będzie musiało być zmienione. To, co nie funkcjonowało bądź nie funkcjonuje, powinno być zmienione. Ta karma oznacza, że to, do czego dopuściliście, to, co inni wam zrobili, to, co ty stworzyłaś, stworzyłeś, to, co inni dołożyli, wszystko teraz będzie się odbywało na podstawie tego, co jakby do czego doszło, o, bym tak powiedziała, ale dlaczego doszło, przez kogo, jeżeli do czegoś złego doszło, a jeżeli doszło, to coś dobrego. No, ja tutaj u Was mam ciężko się <laughs> wysłowić, bo już chciałam pykać ten telefon i mówię, no nie umiem się wygadać u Was i zacząć jeszcze raz, ale nie mogę drugi raz losować, bo to czytanie jest zawsze jednorazowe na każde pytanie, które zadaję. To kamyczki tylko jednorazowo mogą odpowiedzieć, nie mogę pytać dwa razy.
Ale to jest tak jakby, ja chcę to Ci wytłumaczyć. Jeżeli Ty w swoim życiu do tej pory dopuściłaś się, dopuściłeś się, jeżeli lwiątko dopuściło się do czegoś negatywnego w tym niedawnym czasie, to kwiecień jest dla właśnie lwiątka teraz karmiczny. Co tam się wydarzyło, jak to się wydarzyło, teraz po prostu dochodzi do takiego zrównoważenia energii. Rozumiesz? Jeżeli ktoś tobie coś zrobił, jeżeli to lwiątko zostało potraktowane bardzo negatywnie, bardzo źle, no to tak jakby tam, na tamtym polu ta energia zostanie wyrównana. Czyli tak zwana sprawiedliwość. Karma to jest sprawiedliwość. No niestety tak to wygląda. Jeżeli nie mamy do czynienia z takimi sprawami, to wszystko będzie teraz bardzo mocno kreować się w kierunku Twojej relacji karmicznej, jeżeli taką masz. I teraz tak. No każdy z Was ma inne tam sytuacje w tych relacjach karmicznych, to jeszcze ogólne, więc nie mogę tutaj bardziej dopowiedzieć, ale jeżeli tak jest i w tej relacji karmicznej do tej pory coś się kiepściło, to przychodzi lepszy czas, bo mówimy o tym, co jest pozytywne i w tym momencie ta karma przychodzi dobra. Jeżeli natomiast mówię do lwów, które do tej pory jakby nie zważały na to, co się dzieje w relacji partnerskiej czy w związku, w którym są, mimo tutaj, że gdzieś ten partner czy partnerka sygnalizowały, że są jakieś problemy, jakieś sprawy, które trzeba byłoby przeanalizować, czy nawet poprawić, to tutaj jakby lwiątko, no ten strzał tej sprawiedliwości może odbić się na tym lwiątku troszeczkę w tym właśnie miesiącu. Tak to widzę. I teraz lecimy dalej. Co dobrego, pozytywnego. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, kochani, to wy tutaj macie najlepsze, najlepsze, co może być. Bo teraz tak, cokolwiek by się nie działo w sprawach finansowych w kwietniu, czy będzie brak, czy będzie ich dużo, czy ktoś z Was będzie chciał coś dostać, otrzymać, czy ktoś z Was będzie na coś czekał, liczył, to wydaje mi się, że tutaj to też zostanie bardzo mocno oczyszczone, bo ja mam ten kwarc przed tematem ciężkim związanych z finansami, bo ta żabka odpowiedzialna za finanse nam się odwróciła. Ale tutaj też pod tymi sprawami finansowymi mamy pokazane dwie osoby, bądź dwie strony, bądź dwie, nie wiem, czy działalności, czy dwie prace.
czy dwa tematy, czy właśnie jakieś urzędy, inne sprawy, no nie wiem, to jakby tu się pokazuje, że to musi być w tym miesiącu i będzie w tym miesiącu oczyszczone, bardzo oczyszczone. Czyli w oczyszczeniu, jeżeli czytamy pozytywnie, można powiedzieć, że ma się tak odbyć dla Ciebie wszystko w tym miesiącu, tak abyś to Ty na końcu lwiątko wyszło z obronną postawą, tak? Że jakby cokolwiek się nie zadzieje, czy będziesz myślał, czy lwiątko będzie myślało, czy to jest dobre, czy negatywne, będzie to na swój sposób próbować zrozumieć, to i tak wyjdzie to dla Ciebie w dłuższym takim, może nie w dłuższym, ale w wyższym podejściu do tej sprawy wyjdzie bardzo pozytywnie dla Ciebie. Dla któregoś z lwiątka będzie bardzo ważny wodniczek, bo tutaj jest jaspis czerwony, który zawsze mi mówi o wodniku. To jest zresztą też mój ulubiony kamień i ja się też troszeczkę, znaczy troszeczkę, w ostatnim czasie nosiłam ten kamień i no tam gdzieś sprawdziłam, że to jest dla mnie ważny kamień. Ja już teraz nie wierzę w kamienie, w amulety, bo jestem troszeczkę powyżej tych wszystkich tutaj, jak to się mówi, talizmanów. Nie oddaję, jak to się mówi, ja nie oddaję już rzeczom władzy nad sobą, tak? Po prostu. Nie oddaję, tylko sama się staram tak rezonować, żeby też zachowywać w sobie tą równowagę w taki sposób, jak mi na to pozwala życie, ok? Natomiast ten wodnik tutaj jest centrum czytania. Jeżeli ktoś z Was ma uczucia do wodnika, kocha wodnika, to mogą też być bliźnięta i to też może być waga, bo możemy mówić też po prostu o zwyczajnie trygonie powietrza, więc tutaj muszę też dopowiedzieć, jeżeli ktoś z Was tutaj ma, to ta energia tutaj powietrzna, czy nawet tego wodnika, jeżeli tak by mówić stricte o tym znaku zodiaku, jest w sercu czytania u każdego z lwiątek, więc będzie to temat bardzo ważny. U któregoś z Was też będzie temat dziecka bardzo ważny. Może ktoś z Was mieć nawet dziecko spod znaku wodnika, czy wagi, czy bliźniąt i to też będzie bardzo ważny temat, bo mi się tak poukładały tutaj energie kamyczki. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o tą osobę, którą Ty masz w sercu, obojętnie kto to jest, czy dziecko, czy związek, czy osoba bliska Tobie, tutaj będzie wszystko jakby szło w kierunku zrównoważenia i takiego zbliżenia się do tej osoby, bo tutaj jest karta, to nie jest karta, to jest kamyczek odpowiedzialny za budowanie fundamentów. Jeszcze nie za fundament, ale za budowanie fundamentów, tak? Tutaj też jest dużo miłości, dużo uczuć, tutaj jest też bardzo dużo pracy nad kimś, nad czymś.
Ponieważ jest tu też kamień ze Śnieżki, odpowiedzialny za długą drogę na szczyt. Pod tym jest kwarc różowy. A to nie jest kwarc różowy, to jest bryłka cytrynu, zdaje się, tak? Odpowiedzialna za siłę. Czyli tak, jeżeli chodzi o tą siłę dla lwa, to ja bym powiedziała, że ta karma może obejmować też Twoje stany energetyczne, czyli jeżeli do tej pory na przykład byłeś zmęczony, lwiątko było zmęczone, osłabione, to przychodzi lepszy czas, że jakby każdy z Was może dostać wreszcie tą siłę. Jeżeli do tej pory ktoś z Was bardzo mocno szedł do przodu, tak łapu, capu i nie myślał i nie w ogóle jakby, jak to się mówi, po trupach do celu i tak jakby nie zważał na to, co mówią bliscy, inni, jakaś osoba przy tobie, to teraz może dojść do tej karmy, czyli takiego troszeczkę uspokojenia Twojej energii, tak? Żeby ktoś z Was sobie tak troszeczkę przycupnął. I zobaczcie, no mówiłam o różowym kwarcu i bryłce, ale tutaj jest, bo ja tak w tym świetle mało co widzę kolorów, a patrzę się głównie na stolik. Jeżeli chodzi o to, co jest w podświadomości, w nieświadomości u lwa na kwiecień, pokazuje nam się bardzo dużo pracy nad miłością własną. Bardzo dużo pracy nad tym, żeby być lepszym człowiekiem, żeby nie ranić innych i samym nie być ranionym. Tutaj jest bardzo dużo pracy. Jeżeli zaś ktoś z Was ma, któreś z lwiątek ma przy sobie jakąś taką relację, gdzie jest połączenie, bliźniacze płomienie, bratnie dusze, to tutaj bardzo któreś z Was, które do tej pory było jakieś ciężkie, mało otwarte na drugiego, to tutaj to drugie, które było ciężkie, mało otwarte, gdzieś zablokowane bądź kryjące się z uczuciami, zaczyna iść w kierunku właśnie tego otwarcia się na drugą osobę. Dlaczego? Bo tutaj mam znowu kryształek, to też jest kryształ górski, gdzie oznacza to, i tu też jest kryształ górski, że wszystko w tym miesiącu będzie zależeć bardzo mocno od tego, ile pracy lew włoży w siebie i ile pracy nad swoim własnym ego przerobi. Tak, lwiątka, to jesteście wy. Jeżeli lwiątko jest Bogu ducha winne, jeżeli lwiątko naprawdę gdzieś się kieruje bardziej tymi wartościami i uczuciami i pracuje nad sobą, to chodzi cały czas o jakieś osoby bądź ludzi w Twoim otoczeniu, które przy pomocy Twojej pracy nad sobą, bądź nawet pomagania tym trudnym osobom, pomaganiu Twoim pomaganiu trudnym <laughs> osobom, Możesz jakby dojść do tego tutaj oczyszczenia, bo to nie jest uzdrowienie, to jest oczyszczenie, czyli ja mam, czyli każdy z Was, lwiątko, które ma w tym momencie jakąś władzę nad kimś, nad sobą, albo w sprawach zawodowych, albo w sprawach związanymi z pieniędzmi, jeżeli któreś z Was posiada tą władzę, to wszystko, co wydarzy się w kwietniu, będzie tak naprawdę zawdzięczać swojej pracy nad tym, też kontroli nad swoim ego i też wyrównaniu energetycznym tego, co tutaj się w niedawnym czasie wydarzyło. Ja myślę, że ta karma obejmie ostatnie pół roku. Tak to widzę. Oczywiście to jest mój horoskop z tego, jak ja tutaj sczytuję tą energię i nie każdy z Was będzie z tym rezonował, no ale mówię, co jest, <clears throat> co się pokazało. Niektórzy z Was, którzy bardzo bronią się przy pracy nad miłością własną, mogą czuć takie zgrzyty w sobie. Nie, nie otworzę się, nie chcę, a po co mi to? Ale jednak tu będzie wymagana praca. Praca, pomysł i takie naprawdę, taka determinacja, bo to, co może hamować lwiątko w tym kwietniu, to tylko lęk. Tylko lęk bądź własna opinia, która jest gdzieś przefiltrowana przez ego, przez intelekt. A pamiętajcie, że ego nigdy nie chce zmian. Intelekt zawsze będzie chciał widzieć prawdę taką, jaka jest, ale intelekt nie może być połączony z ego, bo wtedy każdy z Was będzie się trzymał tylko tego, co jest czarne albo białe, ale naprawdę w życiu nie jest wszystko czarne i białe. W życiu jest bardzo dużo szarości, tak jak i tych szarych kamieni, <laughs> no właśnie, które zmieniają perspektywę z biegiem lat, z biegiem doświadczeń i z biegiem poznawania siebie samego. Tak. A dlaczego to mówię? No to pomyśl sobie, kim było lwiątko na przykład 20 lat temu i jak widziało świat pod względem tego, co wiedziało o świecie i o sobie. A jak teraz funkcjonuje lwiątko po tym czasie, jak zmieniło swoje podejście do pewnych spraw, ale też nic nie jest pewne, bo za jakiś czas się wszystko może zmienić. To, co jest pewne, to przynajmniej co ja uważam, że jest pewne, to to, że żyjemy w świecie energii. To, co jest pewne, to to, że energią możemy uzdrawiać, ale też energią możemy niszczyć.
To, co jest pewne, to to, że najwyższą formą oczyszczenia to jest wybaczenie, a najwyższą formą uzdrowienia drugiego człowieka to jest miłość. Bezwarunkowa miłość, dawana, wysyłana i pielęgnowana, czy w sobie, czy w kontakcie z drugim człowiekiem. I też zdrowe granice. Jeżeli gdzieś nasze zdrowe granice są no po prostu łamane i deptane, to trzeba doprowadzić do tego, dlaczego tak się dzieje i trzeba doprowadzić do tego zrozumienia, żeby jednak to się dalej nie działo. Ale no kochani, ciężko jest tutaj znaleźć taką różnicę między ego a zdrowymi granicami, prawda? Ja jeszcze powiem może jedno, że te zdrowe granice powstają w sposób zdrowy dla osób, które naprawdę pracują nad miłością własną, które naprawdę się znają, które pracują nad swoimi traumami, przeżyciami i przejściami na przykład z dzieciństwa, z jakiejś tam przeszłości. To tak, ale jeżeli to ego jest cały czas wałkowane przez x lat i jakby nie dochodzi do takiej autorefleksji, nie dochodzi do takiego zrozumienia. Ja też miałam okres czasu, gdzie przez ileś lat byłam w ego i obarczałam wszystkich innych za swoje problemy, tylko nie siebie samą. Dopóki nie zostałam zatrzymana i dopóki nie zmusiłam się sama tak naprawdę do pracy nad sobą. I potem dopiero człowiek staje oko w oko z samym sobą i tak naprawdę, no kurczę, przecież to wszystko jestem ja. To wszystko, do czego doprowadzałem, doprowadziłam przez tyle lat, to byłam ja, to byłem ja. Więc za to wszystko mogę mieć tylko winę do siebie. Ale no czasami ludzie to są tak jak tak zwane narzędzia, nie? Tak zwane narzędzia w naszym życiu, że to ludzie tak naprawdę mają nas do jakichś doświadczeń zmusić. A często też my sami prosimy o te doświadczenia. No właśnie. Mając jakieś marzenia, mając jakieś wizje, sami doprowadzamy, manifestując ten proces dochodzenia do marzeń, do pragnień, do realizowania różnych sfer swojego życia, doprowadzamy poprzez właśnie wchodzenie w różne interakcje z ludźmi, które to są narzędziami tak naprawdę pośrednio w naszych rękach. No tak to wygląda. Co dobrego, pozytywnego u Was w kwietniu, bo się rozgadałam. Kochani, Wy tu możecie naprawdę się otworzyć na miłość. I teraz patrzę bardzo ogólnie, nie analizuję każdego obiektu z osobna, tylko bardzo ogólnie. Wy naprawdę możecie w kwietniu otworzyć się na uczucia do siebie, do innych, do bliskich. Ktoś z Was będzie myślał też o tym, żeby, jeżeli nie ma ktoś z Was dziecka, dzieci, aby chciał nad tym, żeby mieć to dziecko. Niektórzy będziecie pracować nad tym, żeby mieć dziecko. Dokładnie tak.
Jeżeli tutaj dziecko zostało odebrane, zabrane, to też będziecie może myśleli, jak to dziecko odzyskać. Dokładnie tak. Jeżeli ktoś z Was ma dziecko, które jest skonfliktowane, które się gdzieś tam, nie wiem, zachowuje no nie tak, jak powinno się zachowywać, prawidłowo patrząc na to wszystko, to też jest możliwość tutaj ratowania tej relacji w taki sposób, żeby to dziecko wreszcie poczuło się kochane, szczęśliwe i żeby mogło się prawidłowo rozwijać. Bardzo pozytywne jest też to w kwietniu dla lwiątek, że Wy gdzieś sobie pojedziecie i odpoczniecie. I tutaj widzę, że jest ktoś przy Was. Bardzo pozytywne jest też to, że ktoś z Was się otworzy na drugiego człowieka i powie wprost, o co mu tak naprawdę chodzi i tym samym będziecie budować jakiś związek, jakąś relację naprawdę w prawidłowy sposób do przodu, kroczek za kroczkiem. To też jest praca nad sobą, nad swoimi emocjami, nad swoimi myślami i taka bardzo świadoma dyscyplina wewnętrzna. Jeżeli chodzi o pracę, działalność, tutaj może też być korzyść z zarabiania, uzyskiwania jakichś pieniędzy poprzez właśnie współpracę z kimś, działalność bądź współpracę z kimś. Jaka jest rada dla Ciebie na ten kwiecień? Wszystko, co związane jest z pozytywnymi emocjami, uczuciami i pozytywnym przewartościowaniem swojego życia będzie dla Ciebie po prostu lekarstwem na ten kwiecień. Jeżeli jeszcze jesteś w marcu i masz jeszcze coś do przerobienia, wytłumaczenia, to zrób to jak najszybciej. Tak, żeby wejść w kwiecień już bez tych ciężkich obciążeń. Co jeszcze? Jaka jest też rada? Ktoś z Was powinien zacząć ćwiczyć, ruszać się, oddychać w taki naprawdę relaksujący sposób. Ktoś z Was powinien może nawet ćwiczyć jogę, biodanzę, tańczyć, ruszać się, też dźwięk, mowa, słowa, muzyka, wibracje, to wszystko jest teraz bardzo potrzebne i to też powinno być bardzo świadome dla Ciebie w kwietniu. Wszystko, co związane jest z zielonym kolorem, będzie dla Ciebie też lekarstwem i wszystko, co związane z przyrodą, liśćmi, trawą, roślinkami, wszystko będzie dla Ciebie jak miód na serce. Ktoś z Was też powinien zacząć pić jakąś, nie wiem co to jest, ale coś uzdrawiającego pić. Nie wiem co to jest za płyn, ale to powinniście pić. Troszeczkę ma kolor zielonkawy, taki mętny. Nie wiem co to jest. Nie wiem co to jest.
Sok aloesowy przychodzi mi do głowy, czy jakieś zioła, czy jakieś wywary. No nie wiem, co to jest, ale powinniście. No. Co jeszcze dla wszystkich lwów, które naprawdę kogoś teraz kochają i dla wszystkich lwów, które mają problem w relacjach romantycznych, tu jest powiedziane dla lwa tak. Tylko jeżeli ktoś tutaj z Was, kto się odrze z tego ego i odrze się ze starych schematów, jeżeli to zrobi, to wtedy jest szansa na polepszenie, uleczenie, a nawet spełnienie w relacjach romantycznych. Dziękuję ślicznie, przytulam bardzo mocno. Pa, pa.